Cześć, z tej strony Rafał z MotoRW. Chodźcie, pokażę Wam coś ekstra. Przed Wami dzisiaj Yamaha R-125 z 2008 roku. Ten konkretny egzemplarz sprowadziliśmy w zeszłym roku dla klienta z okolic Łowicza. No i klient pojeździł sobie rok czasu i odezwał się do nas, czy nie pomożemy mu w sprzedaży tego motocykla, bo będzie się przesiadał prawdopodobnie na coś większego. No więc z powrotem wzięliśmy go do siebie na serwis, przepatrzyliśmy co trzeba. No i tak oto mamy znowu czarną markę Fluo. Po naszym przeglądzie, po wymianie opony z tyłu, po serwisie olejowym i tak naprawdę przygotowaną do następnego sezonu. Bardzo fajnie prezentujący się motocykl. Tak naprawdę na żadnym elemencie nie mamy jakichś specjalnych oznak, jakiejś skazy, jakiejś rysy czy pęknięcia, więc bardzo fajnie się to prezentuje. Motocykl ma przejechane o 37, niecałe 37,5 tysiąca, ale jest jeszcze na fabrycznym silniku, czyli fabryczne uszczelki jeszcze są na bloku, więc no można też wnioskować, że to jest 100% oryginalny przebieg. A poza tym wszystko tam fajnie pracuje, nic tam nie ma jakichś niepokojących odgłosów, więc można spokojnie tych tysięcy jeszcze nabijać. No i zarejestrowany już w Polsce dzięki temu, że jest już odebrany od poprzedniego właściciela, więc opłat po zakupie tak naprawdę oprócz przerejestrowania nie macie żadnych. My wystawiamy na to fakturę, więc jesteście zwolnieni z opłaty skarbowej. No i pamiętajcie, że do 100 km macie zapewniony nasz transport pod dom. Zaraz go sobie zapalimy, posłuchajcie jak to pracuje. No i oczywiście zapraszamy na oględziny do nas do Żardowa albo do zamówienia sobie takiego transportu pod dom.